Siema, to ja, Tromba Bomba, tutaj Friz, tutaj Mini Mike. Dzisiaj jeździmy na hulajnodze, ale on jeździ na, jak ona się nazywa? Deskorolka i
I Friz jeździ też na deskorolce.
Bo Mini Mike nie umie jeszcze na skateboardzie jeździć. A moja deskorolka, patrzcie!
O kurde!
Mini Mike!
Co? Mini Mike! Jesteś za mały. Tam jest twój dom.
XD.
Ej, patrzcie! Patrzcie w ogóle na jego hulajnogę. Znaczy na ten skateboarda. Kto to jest? No!
Dobra, daj, ja to zrobię. Ja tak zrobię. Poczekaj. Patrzcie, co ja w ogóle umiem. Ekipa Friza.
No jedziemy.
Nasz kanał to na YouTubie Friz, ekipa Malczyński, nie, Friz, Tromba Bomba i Mini Mike. Mini Mike!
Nasz kanał to tak naprawdę się nazywa, on tylko gada sobie tam słówka. Nasz kanał to jest Ekipa Malczyński.
No.
Albo, nie, Marcin Malczyński? Coś w tym stylu, bo nie pamiętam.
No.
Marcin Malczyński. Możecie wpadać i mamy tam z bratem, z dwoma jeden mój brat, drugi jego brat. Mamy nagrane chyba 200 filmów. I tak naprawdę to ja nagrywałem.
Ja to wszystko nagrywałem.
Tylko to ja.
To ja.